O, klima.
Ale ciepło. Gdzie ty idziesz?
Dzień dobry. A gdzie to się idzie?
To się oni stoją tu na wierzchu.
Na dworze stoją? Tego nie dam. To Pikachu będzie zły.
Bo.
<laughs> Dobra, to lecimy na wesele. Patron Sorbet dziś się hajta z Adą. No i nie może nas tam zabraknąć.
No, oro, oro,
O, dzisiaj Lewy jest z nami.
Siema.
Jest Łukasz.
Yo, yo, yo.
Dzisiaj mamy eleganckie garnitury weselne.
Jazdunia.
I jest Maciek.
Dancing się zaczął.
Weselny klimat, tak się zaczyna. Tyry, ty, tyry.
Styl jazdy 5.8. <laughs>
Co, 5,8? O kurwa. To ty grzeczny chłopak, jak 5,8 masz na Janosiku.
Ale używam go tylko jak samochodem jadę.
Ale chyba tym służbowymi jak jeździsz, testujesz.
<laughs> Już.
<laughs> Dobra, to jedziemy. Poczekaj, to poczekamy.
Jadą, jadą.
Musimy poczekać, no. Jadą! Jadą!
Jadą, świry, jadą, kurry!
Jadą, świr. Poszli! Poszli, kurwa! Jego mać! Kurwa, sekundę postaci już stuwa na temperaturze, nie? No tragedia, sorbet se wyjął. Ja mówiłem mu, zamów pogodę dobrą na wesele, to przyjedziemy, nie? Ale no przesadził.
Ale przesadził, dobrze, tam musiał podsypać chyba.
Ja myślę, że on tam ta. Powiedzieli mu, że 200 za pogodę, a on dał napiwek za duży chyba i kurwa będzie pogoda!
1-0 dla niego.
Co to znowu 40? Kurwa! Aha, dlatego. <laughs> Hamuluj!
Dobra.
Dobra, hamuluj ta, bo tu jest schodek. Wszystko już wiem po co te 40. Dobra, dziękujemy za informację. Tak bez tej bluzy to wiesz jak wyglądasz? Taki chłopek roztropek. <laughs> O panie, jaka dziura.
O, uwaga. Panie, jaka dziura. O.
<laughs>
<laughs> Drifty.
Jak rowerem z komunii.
Zobacz, że niby Gixem schodzi.
No kurwa, a ty myślałeś, że co? A ty co? Co to ma być?
Ja mam nowiutkę, ja mam nowiutkę.
Od roku. <laughs>
Pół roku leżały w szafie i czekały na kombinezon.
Jak to jest krawężnik? Gdzie tu jest wjazd? Gdzie tu jest wjazd?
Skręć w prawo.
Jak kiedy a nie, tego inny człowiek u nas.
Siema.
Aż słucha będzie.
Oddaję! Dzięki.
Dzięki.
Lewy, pakuj się do miski. Przepraszam.
Proszę. Gotować można. Ej, kurwa, gdzie ty idziesz?
Dzień dobry. A gdzie to się idzie?
To oni stoją tu na wierzchu.
Na dworze stoją?
No. Ty, ze mnie się śmieli, że ja go nie zauważyłem, a młody nie zauważyłem.
A ja do środka wszedłem! Chodźcie. Wszystkiego najlepszego.
Dawaj na rosół.
Zdrowia, szczęścia i słodyczy Moto Addicts życzy. Dużo dzieci, zdrowia, pieniędzy i wszystkiego co najlepsze. I dobrego oglądania filmów naszych. <laughs> Także wszystkiego najlepszego. <laughs> Zdróweczka. Taki mały upominek od nas. Tego nie dam.
Najlepszego.
<laughs> Co? Nie, tego to nie.
Zrobimy jakąś fotkę sobie, co? Na szybko.
O, no.
Pokaż, pokaż. Tak? Ty chyba ktoś ci na giksie jest.
Ty twoją Hondą chyba palą. Ja to Gixa mam tu.
To jest tu.
A gdzie masz godność?
<laughs> W domu.
MT się podpala.
<laughs> Dzień dobry. Kurwa, nie złamnę się naraz. A jak ty żeś ubrany przyjechał? Witamy was serdecznie. Mam nadzieję, że będzie dobra atmosfera, bo jak będzie zła, to Pikachu będzie zły. Ha! Subskrybujcie kanał, zostawiajcie dzwoneczek koniecznie, żeby wiedzieć o naszych nowych filmach, a my lecimy, yo! Bez to tak wkurwiony kot jakiś. A zobacz, <laughs> ucho! Jak się zmieniasz, to ucho ci się zmienia. Ty do tyłu, do przodu. Do tyłu, do przodu. <laughs> Tak jak kot czasami zmienia, jak słucha z drugiej strony.
No.
Teraz słuchasz mnie, a teraz do lasu słuchasz, co tam świerszczy w lesie. Ziomeczek jaki zadowolony, jak spojrzał.
Panu na moto jeszcze Pokemony zobaczył, to zobacz.
Pokemon, czy już wszystkie masz? Musimy ocalić świat. W prawo.
Venom, wybieram cię.
Spierdalaj, nie mam czasu. <laughs> Odwal się od mojego Pokebola. O, klima.
Ale ciepło.
Wjeżdżamy.
Zamykaj.
Macie Ariel, żebyście wyprali się wreszcie.
Masz kasę na koncie?
Co?
Kasę na koncie.
Mam. No ja zobaczę.
To mam.
<laughs>
Bo ja nie mam.
Gdzie idziemy? Łukasz tam cały koszyk nabrał, a kasy nie miał.
Tyle czasu nie jeździłeś, tyle przeszło ci postawienia kolejek.
O.
<laughs>
Czy ty bierzesz dwa?
Ty
Jeden wziąłem.
Pięć.
łupież jakiś masz.
Zgadza się. Jaki mówię?
No ja mam
Jedno
O.
zero.
zostawię.
Jego to można złapać i pa.
<laughs>
<laughs>
To jedno to starczy.
A ty co?
Ty.
Co ty kurwa?
Ej, Jawor już mamy wziął?
<laughs>
Pany.
Jawor, to zobacz, jakby nie z nami przyjechał.
Ej. Jawor.
Ty, a co ty? Ty się położyłeś, ja myślałem, że żeś wsiadł w taką dziurę, jak w skuterach są na dole. <laughs>
Tyle to się chłopie bać. Niech ktoś powie, że sporty są niewygodne.
Tak.
Co?
Właśnie.
Niech ktoś powie, że F4 to sport. <laughs>